To jest tragedia. Od 3 dni nie przestało padać. Dostajemy takie zieleninki, które ja bym chętnie zjadła, ale są dla żółwi. Mój przyjaciel żółw. I idziemy co robić? Moją ulubioną czynność, szczególnie jak pada. Snorkeling. Sztorm na morzu w wydaniu po prostu rewelacyjnym na takiej mini łódce. Dzień dobry kochani, Kamila Zawłocka, Zadzieram Kiece i Lece. Dzisiaj chcę Wam pokazać genialną opcję na jednodniową bądź dwudniową, a może nawet trzydniową wycieczkę na Zanzibarze. Pokażę Wam Stone Town, czyli stare miasto w stolicy tej pięknej wyspy i Prison Island, wyspę znaną jako Wyspę Żółwi, ale są tam nie tylko żółwie, bo jest jeszcze więcej atrakcji. Tak więc zapraszam, lecimy. Cześć kochani, dzień dobry. Przemawiam do Was z Stone Town, Starego Miasta. Proszę bardzo, takie tutaj budyneczki. Stare miasto w stolicy Zanzibaru. Miasto, które zostało wpisane na światową listę UNESCO. Miasto, które zachwyca swoim urokiem, klimatem i przepiękną architekturą. Ciekawymi klimatami, proszę bardzo, tutaj za mną na przykład. I miasto, które chciałam Wam pokazać dużo bardziej dokładnie, ale mam dwa problemy. Jeden to to, że jestem strasznie chora od kilku dni, więc tylko nagrywam to, co widzę wokół, ale nie jestem w stanie w ogóle gadać do kamery. A druga kwestia to to, mam nadzieję, że to nie malaria, także jeżeli ktoś by się zastanawiał, to nie wiem, ale mam nadzieję, że nie. A druga kwestia to to, że jesteśmy tutaj w czasie sezonu deszczowego, rainy season znaczy się, no i leje po prostu cały czas. I jest ząg, ale to nic, bo miasto jest bardzo ładne, a oprócz tego zrobimy właśnie Prison Island, który jest bardzo blisko stąd i słuchajcie, my to robimy na własną rękę, więc ja Wam opiszę ceny, jakie mnie zaproponowano albo jakie ja wynegocjowałam po prostu u lokalsów. Natomiast wiem, że wszystkie biura podróży, wszystkie hotele i tak dalej też mają w ofercie taką właśnie wycieczkę Stone Town plus Prison Island. Także jeżeli wybieracie się na Zanzibar All Inclusive, jak większość Polaków robi, to też możecie zaliczyć taki właśnie dzień. Lecimy. Stone Town, czyli Kamienne Miasto. Jego nazwa pochodzi od kamieni wapiennych, które powstają z rafy koralowej i z których niegdyś wybudowano większość domów w mieście. To właśnie ten kamień nadaje starej części Stone Town wyjątkowego charakteru i klimatu. Do tego dochodzą jeszcze wąskie uliczki, w dużej mierze zamknięte dla samochodów. Jest to zatem miejsce idealne na długie spacery i błąkanie się między sklepikami z rękodziełem. Miasto ma niesamowitą i bardzo skomplikowaną historię, z którą mocno polecam zapoznać się przed wylotem na Zanzibar.
Kochani, mimo że ogromna większość mieszkańców tego pięknego miasta to są muzułmanie, to mimo wszystko widzimy to w ogóle na ulicach i wszędzie, bo widać ludzi, którzy są ubrani, prawda, tradycyjnie i generalnie mnóstwo tu jest mosk na mosku, ale jest też piękna katedra katolicka, bardzo proszę. Piękny stary kościół. Zachwyca. Niestety jest zamknięty, ale podobno, że tam się nadal odbywają msze, przynajmniej tak się dowiedziałam, więc może któregoś dnia uda mi się wejść do środka, żeby zobaczyć w środku i Wam również pokazać ten piękny budynek. No i co? Okazało się, że do katedry da się wejść. Jakiś miły staruszek podpowiedział mi, że z tej strony jest wejście, od drugiej strony, od strony jakby zakrystii. I powiedział też, że architektem, który tę katedrę zaprojektował, był Francuz i że katedra jest jednym z najstarszych budynków w mieście, ponoć pięknym. Ale oczywiście jako białych ludzi zatrzymał nas od razu szybciutko tutaj pan, prosząc o pieniądze za wejście, które wątpię, że istnieje tak naprawdę. Wydaje mi się, że to tylko dlatego, że jakby, no, białych ludzi trzeba kasować wszędzie, a ja mam zasadę, że za kościoły nie płacę. Więc chodzę zawsze na świecie tylko do kościołów, gdzie nie proszą mnie o pieniądze. Zaraz dostanę może tutaj w komentarzach różne komentarze jakieś mało pochlebne, ale po prostu uważam, że kościół to kościół i nie powinno się płacić za wejście i koniec. I ja jestem spod Częstochowy, na Jasnej Górze też się nie płaci, dlaczego mam płacić tutaj, prawda? Także katedrę tylko niestety z zewnątrz, przykro mi, no. Do kościoła wejść się nie udało, zadzieram zatem kiece i lecimy w miasto. Wyjątkowe i pełne niespodzianek Stone Town.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on.
Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong.
A tam mieszkamy my.
I want it all.
Proszę bardzo, Balcony House.
I had a feeling, but the feeling is all gone.
Słuchajcie, kochani, o ile Kenia, a przynajmniej wybrzeże w Kenii, w czasie pory deszczowej można odwiedzić, dlatego że wcale nie pada aż tak dużo, o tyle jeżeli chodzi o Zanzibar, to jest tragedia. Od 3 dni nie przestało padać. Ja, proszę bardzo, mam taki outfit na sobie. Jest ciepło, ale co z tego? Nie pada trochę, leje. Leje tak, że po prostu jest koniec. I nic. Wczoraj na siłę zobaczyłam market, zobaczyłam tutaj Stone Town, tyle ile się udało. Coś tam ponagrywałam, ale niewiele. Wróciłam do mieszkania, do tego hoteliku, po prostu mokra jak... Nie wiem, do czego to porównać, ale <laughs> generalnie jest tragedia. I co? Mój punkt numer 1 tutaj, wokół tego miasta, to było Prison Island. Dzisiaj nam powiedział pan, który nam zaproponował tę łódkę na tą wyspę, że dzisiaj tu nie, bo tak pada, bo tak pada, ale pogodę pokazują, że cały tydzień będzie padać, więc trudno. Postanowiłam, że po prostu zadzieram kiece i lecę. Przemawiam do Was teraz z mojego pięknego balkonu, dlatego że obawiam się, że nie mogę ze sobą wziąć mikrofonu i sprzętu tam. Wezmę ze sobą telefon, wezmę ze sobą GoPro, spróbuję cokolwiek ponagrywać, ale generalnie nie będę tam do Was mówić, dlatego że po prostu boję się, że to wszystko będzie całkowicie mokre. Więc ile się uda, tyle Wam pokażę. Mam nadzieję, że zobaczę żółwie, może się uda jakiś snorkeling uskutecznić. Zobaczymy. A może to będzie po prostu wyprawa zupełnie bez sensu. Na szczęście nie jest to drogie, bo chyba $9 za osobę chcą, także w miarę. No i trudno. Lecę. Prison Island. W deszczu. Pora deszczowa. Słuchajcie, nie ma to jak odwiedzić Zanzibar w czasie COVID-a, pory deszczowej i Ramadanu. Jeszcze jest wszystko zamknięte w ciągu dnia. Ekstra. Tak właśnie. To jest nasza łódka, nasz pan łódkowy i zabierze nas, proszę bardzo, na wyspę, którą nie wiem, czy tam widzicie, tam daleko. To jest Prison Island. I zapłacimy $15 za całą łódkę, także nie najgorzej. Ma daszek, także może aż tak bardzo nie zmokniemy. No, proszę bardzo, jaki pan silny. Łódka ma daszek, słuchajcie, także nie jest najgorzej wcale. Proszę bardzo, panowie tu już pracują nad tym, żeby wypłynąć z tego portu, a właściwie z plaży. Bardzo krzyczą do siebie, bardzo. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo nie mam mikrofonu, ale to nic. Zadzieram kiece i lecimy szukać żółwi!
Jeśli ktoś się boi wody, to wejście na taką drewnianą łódkę może okazać się sporym wyzwaniem. Podobnie jeśli chodzi o chorobę morską, bo bujało niesamowicie. Oczywiście tutaj wielkie znaczenie mają warunki atmosferyczne, które nie chciały dziś z nami współpracować. Ale do Prison Island dopływamy w 45 minut, więc nie jest to długa wyprawa. Widoki, mimo kiepskiej pogody, zachwycające. Błękitna woda i biały piasek. Dopływamy do wyspy, gdzie przechodzimy przez część z basenem, która wydaje się opuszczona i zupełnie zaniedbana, prawdopodobnie w związku z brakiem turystów. Za wejście na wyspę dodatkowo płacimy, kochani, 4 dolce. Dostajemy taki tikecik i przechodzimy sobie dalej. Łódka kosztowała nas 15 dolarów za dwie osoby, prywatna. Ale przypominam, jesteśmy w rainy season, COVID i całej reszcie, także nie wiem, ile normalnie. Widziałam jakieś tury po 30 dolarów, wtedy jest lunch included, także to są takie opcje chyba turystyczne bardziej. Natomiast jeżeli chcecie na własną rękę, to za 15 dolarów się da. Dostajemy takie zieleninki, które ja bym chętnie zjadła, ale są dla żółwi, można je nakarmić, słuchajcie, będzie frajda. Pan powiedział, że mają tutaj 196 turtles, znaczy 196. Jezus, ale mam emocje znowu. A, są! Tam!
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel Alone, as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
Patrzcie na to. Idzie do mnie. Aż się trochę boję, powiem wam, bo po prostu podchodzą tak blisko. Głodne są, skubane.
I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around, we spin around. Your hand reaches mine. Feels like I can't do anything. Just give me a mountain to climb. You sing. La, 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
Oczywiście, tak jak podejrzewałam, wizyta na wyspie Żółwi okazała się strzałem w dziesiątkę. Dzień pełen emocji. Jeśli wydaje Wam się, że takie atrakcje to raczej dla dzieci, to nic bardziej mylnego. Chociaż mogę sobie wyobrazić, że dzieciaki też byłyby zachwycone.
Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
Mój przyjaciel żółw. Słuchajcie, miejsce niebywałe, bardzo, bardzo mocno polecam odwiedzić, szczególnie fanom zwierząt, takim jak ja. Ja po prostu tutaj, o, odjazd totalny, naprawdę. Mamy szczęście, bo przestało troszkę padać, coś tam sobie kropi. No, szału nie ma, ale generalnie nie leje. Także wymodliłam chyba po prostu po drodze tę pogodę, bo jak byliśmy na łódce, to jeszcze padało. Żółwie są cudowne, dają się dotykać, można je karmić. I bardzo lubią zdjęcia, słuchajcie, i wszelkiego innego rodzaju wideo, proszę bardzo. Ale na wyspie znajdziecie nie tylko żółwie. Są też na przykład wielkie, kolorowe ptaszyska. No i jest część historyczna.
Więc to tutaj, moi drodzy, to było właśnie więzienie. A tutaj mamy jeszcze viewpoint, ale znowu zaczęło lać. Tak więc szybciutkie zerknięcie na viewpoint i idziemy co robić? Moją ulubioną czynność, szczególnie jak pada, snorkeling. Zobaczymy, czy zobaczymy coś ładnego. Jak zobaczymy, to Wam pokażę, jak nie, no to nie. Punkt widokowy, jak widać, słaby. Za to woda wybitnie błękitna i czysta, skoro nawet przy silnym deszczu tak pięknie się prezentuje. No i czas na snorkeling, który okazał się bardzo udany. Rafa malutka, ale kolorowa. Znalazłam pod wodą sporo rybek, czekały też na mnie rozgwiazdy w różnych kolorach i rozmiarach. Za to kamera z przyczyn niewyjaśnionych przestała nagle działać, dlatego wyjątkowo wideo spod wody bardzo króciutkie. You have good jacket. Zrobiło się zimno, czas więc wracać. A powrót do łatwych nie należał. Taki mamy, słuchajcie, powrót, proszę bardzo. Sztorm na morzu w wydaniu po prostu rewelacyjnym na takiej mini łódce. Masakra, trochę się boję w ogóle. Nic nie widać, ciemność. Oh my god. Rzuca nami nieziemsko, także chowam kamerę i żegnam się z Wami, kochani. Dziękuję, że jesteście. Zapraszam też do mnie na Instagram i na Facebooka. Cudne są. Tyle na dzisiaj, kochani. Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli ktoś nie subskrybuje jeszcze, to zapraszam do subskrypcji. Zróbcie to dla mnie i dla mojego żółwia. Pozdrawiam Was serdecznie, całuję, ściskam. Kamila Zawłocka, Zadzieram Kiece i Lece. Pa.